Cześć, to jest wot Flesz dla wszystkich jesieniar, więc weźcie swoje kubeczki z kakałem, przykryjcie się kocykiem i zaczynamy. Październik w Tank Rewards będzie poświęcony niszczycielom czołgów. Jeśli dobrniecie do ostatniego poziomu nagród, to będziecie mogli wybrać jeden spośród trzech pojazdów premium: radzieckiego Su osiemdziesiąt pięć I, brytyjskiego A T piętnaście A oraz radzieckiej stodoły z działem okrętowym Su sto Y. Po drodze jak zwykle do zgarnięcia schematy, rezerwy osobiste, wyposażenie czołgów, materiały eksploatacyjne, kamuflaż i naklejki. Październikowy Tank Rewards potrwa do ostatniego dnia miesiąca. Wydarzenie Ostatni Waffentrager rozpoczęło się na serwerze europejskim i jak zwykle nie obyło się bez małych problemów technicznych, które już na szczęście zostały zażegnane. Jest to pierwsze podejście Wargamingu do asymetrycznego trybu rozgrywki, w którym siedmiu graczy kierujących czołgami T pięćdziesiąt pięć mierzy się z osamotnionym Waffentragerem S sto, za którego sterami zasiada osoba posiadająca specjalny klucz pozwalający na grę tym legendarnym niszczycielem czołgów. Sam tryb jest dość ciekawy, ale dużo zależy w nim od tego, z kim przyjdzie wam grać na T pięćdziesiąt pięć. Drużyna musi ze sobą ściśle współpracować, aby mieć szansę na zwycięstwo. Tryb jest o tyle interesujący, że za zebranie całej kolekcji naklejek i obrazków można otrzymać trzy tysiące obligacji. Wydarzenie potrwa do dwunastego października, więc macie jeszcze trochę czasu na skompletowanie swojej kolekcji. Trzeci etap Stalowego Łowcy został zaplanowany na połowę października i potrwa od dwunastego do dziewiętnastego dnia tego miesiąca, a ostatni czwarty etap odbędzie się w połowie listopada, ale konkretna data nie została jeszcze podana. Poznaliśmy pierwsze informacje na temat zapowiedzianego na ten rok włoskiego drzewka czołgów ciężkich. Będzie się ono składało z czterech maszyn i wychodziło od szóstotierowego czołgu średniego P czterdzieści trzy bis, a jego dopełnieniem będzie oczywiście czołg premium ósmego poziomu. Prace nad dokładnymi statystykami pojazdów są na wczesnej fazie rozwoju, ale z zapowiedzi wynika, że czołgi te mają być mobilne i dysponować dobrą depresją działa oraz podobnym do włoskich medów systemem do ładowania pocisków. Czołgi znajdujące się na szczycie drzewka wydają się póki co bardzo mocne, ale do momentu ujawnienia pełnych statystyk nie ma sensu podnosić alarmu. W najbliższych tygodniach pewnie dowiemy się więcej, a póki co zachęcam do obejrzenia oficjalnego filmu Wargamingu na temat nowej linii. Progetto siedemdziesiąt jeden będzie nowym włoskim czołgiem ciężkim premium, który ma wpisać się w charakterystykę całej linii. Będzie posiadał działo zadające trzysta sześćdziesiąt obrażeń na strzał przy dwustu osiemnastu milimetrach penetracji na podstawowym pocisku i świetnej depresji. Dodatkowo, jak inne zapowiedziane czołgi ciężkie, będzie on posiadał specjalny mechanizm doładowania pocisków, który będzie nawet lepszy niż ten znany nam z włoskich medów. Z minusów na pewno warto zwrócić uwagę na długi czas celowania i słabą celność armaty. Nie znamy jeszcze nawet przybliżonej daty wprowadzenia tego czołgu, ale mam dziwne wrażenie, że może on być jedną z nagród ze świątecznych skrzynek. Tak czy inaczej, pamiętajcie, że statystyki, które widzicie, mogą się jeszcze zmienić.
No i ostatnia rzecz na dziś, czyli rozwiązanie konkursu czy giveawaya, który ogłosiłem w filmie, w którym otwierałem dwieście szafek z World of Tanks z wydarzenia Ostatni Waffentrager. W tym momencie na ekranie widzicie pięć osób, które wylosowałem i dzisiaj te osoby dostaną ode mnie po jednej szafce. Gratulacje dla wszystkich i dzięki. Za jakiś czas pewnie znowu zrobimy takie losowanie, kiedy będzie okazja. Trzymajcie się, pa pa.
Three tanks. Is he gonna drown? Can you drown as Wolftrap?
Yeah, you can drown, you can.
<laughs>
Content? How does that bounce? <gasps> Can we drown him?
Imagine.
Can we drown him?
<laughs>
<laughs>